Drogi Raczku, droga Raczko, mam dla Ciebie kartę radę na pełnię, którą właśnie dzisiaj świętujemy. Chociaż to jest wyjątkowo dziwna pełnia, bo połączona z, z jednym z dłuższych zaćmień księżyca od kilkuset lat. Więc jakiś niepokój się wokół unosi. Możemy być teraz bardziej rozdrażnieni, możemy się bardziej kłócić i ta energia może nam jeszcze towarzyszyć przez kilka najbliższych dni. No i Tobie, drogi Raczku, droga Raczko, mam najwięcej powiedzenia na temat kwestii materialnych. Być może niektóre raczki się kłócą o pieniądze. Być może niektóre się zamartwiają. W karcie czwórki monet widzimy możnowładcę, właściwie to chyba nawet króla, który siedzi na jakimś podwyższeniu, na tronie i ma ogromną monetę nad głową i przyjmuje audiencję od znacznie biedniejszych ludzi od siebie. Czyli jeszcze dokłada sobie majątku, a pomimo tego ten człowiek cały czas się martwi o pieniądze. Widać, że jest taki zafrasowany. Więc dla Ciebie jest rada, no wiadomo, musimy zapewnić byt materialny sobie czy swojej rodzinie, bliskim, ale pieniądze raczej nie powinny być najważniejszym, mm, najważniejszą wartością w naszym życiu, bo są inne rzeczy nie mniej ważne jak zdrowie, miłość, przyjaźń, zaufanie. I pewnie każdy z nas ma trochę inną definicję tego. Drogi Raczku, życzę Ci bardzo spokojnej pełni i tych dni towarzyszących. Pozdrawiam.